Wszystkiego najlepszego. Aby wam się dobrze żyło, no, nie kłócili się, jakby to robi się, jedno drugiemu ustępowało, no.
Michał, to spada? No.
Też Łukasz by musiał popuścić trochę, bo inaczej nie dasz rady.
Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Yeah. Dla mnie rzucają.
To proszę, zapraszamy. Za pół litra rąbiemy, za litra rąbiemy, rżniemy za trzy butelki albo będziemy do ciebie. Tylko pamiętaj, tu masz, masz liniał, masz kątownik, masz kątownik i równo, na metrowe kawałki.
Jedna mniej flaszka będzie.
Ale ma być równo ucięte. Zobaczymy, czy umiesz ściąć.
Do tego masz miarkę, ołówek, kątownik, na równiku.
Wracam chętnie do chwili i pamiętam pierwszy raz. Pierwsze spotkanie, jak podróż w nieznane. Siedzieliśmy wpatrzeni, tak jak dzieci, które jeszcze nic nie wiedzą. Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Yeah. Dla mnie rzucają, kiedy robi się ciemno. Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Yeah. Dla mnie rzucają, kiedy robi się ciemno.
By w środku nocy tańczyć razem w świetle gwiazd. Zamykam oczy, tańczy cisza wokół nas, bo całkiem inna jest jej niewinność. Każdy jej taniec jest wyłącznie dla mnie, zawsze już zostanie. Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Dla mnie zrzuca ją, kiedy robi się ciemno. Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Dla mnie zrzuca ją, kiedy robi się ciemno.
Tak, co wybierasz? Chleb, sól, wodę czy pana młodego? Chleb, sól, wodę i pana młodego, żebym zarabiał na niego.
O.
W środku jest. No, jest.
Tylko z tyłu macie się samochód.
Tak uważajcie, żeby się odsunąć.
Tu na dół. Odsunąć się z tyłu.
Uważajcie tam z tyłu, bo będą kieliszki.
Odsuńcie się. Tylko leciutko.
Mocno, tak żeby... Brawo. Teraz jeszcze
Nie, jeszcze nie. Teraz? Teraz.
Zaczynamy.
Słuchajcie, mam, mam nadzieję, że macie wszyscy w dłoniach szampaniki. Mam nadzieję, że macie. Macie? Czy nie macie?
Są oczywiście, ale zanim wzniesiemy toast za parę młodą, to drodzy młodzi, usłyszeliście dzisiaj wiele pięknych słów od waszych gości. Chcielibyśmy się również dołączyć do, do tych gorących życzeń, składając wam życzenia wszystkiego co najlepsze, czyli zdrowie, szczęście, błogosławieństwa Bożego. Łukasz, w każdym kątku po dzieciątku, a pośrodku kopa. Także masz trochę do roboty. <clears throat> I wszystko co najlepsze, jeszcze raz się powtórzę. E, drodzy Państwo, mam do Państwa takie jedno małe pytanie. Czy para młoda dzisiejszym postępowaniem zasłużyła, aby zaśpiewać im sto lat? Jeżeli tak, no to śpiewamy. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. I wznosimy puchary za zdrowie młodej pary. Moi drodzy, zanim się jednak rozejdziemy do stołów, e, proszę o przełożenie kieliszka do lewej ręki, kto ma w prawej. Oprócz pary młodej, oprócz pary młodej i rodziców. Także podnosimy prawą rękę do góry. Prawą, nie lewą, widzę kieliszki. Nie, bez kieliszków, prawa ręka, tak jest, tak właśnie, w ten sposób. I państwo powtarzają za mną. Ja, uczestnik wesela, Uroczyście przysięgam. Więcej tańczyć niż siedzieć. Na orkiestrę nie narzekać. Przy stole się nie rozpychać. Do talerza sąsiadowi nie zaglądać. W zabawach weselnych uczestniczyć. Państwa młodych i ich rodziców nie odmawiać. Teraz panowie. Być wiernym swojej partnerce.
Cisza.
Panowie, jesteście tutaj, czy was tutaj nie ma?
Coś niechętnie.
Ja rozumiem, to zawsze tak bywa. Być wiernym swojej partnerce.
Dobra, dobra, już to omiń, Zbyszko, bo długo będzie trwało.
Dobra. Wszyscy dalej. Tak mi dopomóż? Święta iskro radości. Święta iskro radości, tak? Znaku radosnej zabawy. Przysięgamy. I ja was dopilnuję. Państwo młodzi też, bo widzieli. I w imieniu Państwa młodych i rodziców zapraszam do stołu, życząc smacznego.